Cześć wszystkim, tu Zenciu i witam was w kolejnym odcinku moich przygód w Minecrafcie. Tak, znowu nie było dłuższy czas na odcinków. Nie było, nie będę się wytłumaczał dłużej, po prostu z mojego lenistwa. Po prostu z mojego lenistwa i tyle. A w międzyczasie byłem sobie tutaj chwilowo tak w jaskini. Znaczy, tak naprawdę to miałem nagrać jak wyjście z tej jaskini, ale niestety jakimś cudem nie nagrało mi się część, no i po prostu nagrywam od teraz. Tutaj zwiedziłem sobie dungeona. Unieruchomiłem go i tak dalej. No i dobra. To by było wszystko. Czy coś się zmieniło u mnie? Zmieniło się pod względem modów. Udało mi się dodać jeden mod, który chciałem dodać, tak zwany mod na meble. To naprawdę może fajnie, fajnie umilić grę w domu. O, fuck. Ojej. O, czacha. A, gdzieś się władowałem, no i dobra. Czemu by nie skorzystać? Pozbieramy surowców, a czemu by nie? A co będziemy sobie żałować? Kryształek. Kryształek. I od razu mówię, że już nie składam obietnic typu już teraz będę wrzucał się regularnie odcinki wrzucać i tak dalej. Bo nie wiem, czy w ogóle może być, że będę wrzucał co parę dni. Może być, że w ogóle nie będę wrzucał tak jak było to przez ten miesiąc. Bo jakoś nie, no po prostu nie miałem ochoty, nieraz w ogóle czasu nie miałem.
Ale tak w ogóle to... Nie. Aha, no. Mi to nie przeszkadza, ponieważ widzicie, zabrałem ze sobą. Zabrałem ze sobą amulety. Prawie czy też zapomniałem, że lawy się bać nie muszę. Ups. Jakaś... Nie, jakiś bóg się zrobił, <laughs> że mi samo podskakiwało. Dlatego ten mod na meble dodałem tak na świeżo. Więc postaram się zająć nim już w następnym odcinku. Bo tak myślę, żeby tutaj w jaskini nie przesiedzieć za dużo, bo jednak mam ochotę teraz tam po prostu no, w tym moim domu mebli dołożyć. Ten mod się ten nazywa, żeby mnie pewnie skłamać. O Jezu. O może wam jednak napiszę, bo nie pamiętam dokładnie, jak się on nazywał. Chociaż parę minut temu go dodawałem, <laughs> już zapomniałem jego nazwy. Jest fajny, właśnie nie wiem czemu, ale mi się kojarzy, że wcześniej próbowałem go dodać, ale jakoś nie był kompatybilny z resztą moich modów. Ale teraz działa, więc będziemy się cieszyć. Na 1.3 też, na razie tam nie przechodzę, bo jest głupio zrobione, znaczy jeden ważny błąd zrobili ci tam Noc i tak dalej i spółka zo. Nie no, wiadomo, sobie żartuję. Zrobili Minecrafta 1.3.1 i nie długi czas po tym zrobili Minecrafta 1.3.2. I to jest największy błąd, który mogli zrobić pod względem modów. Ponieważ, no, na głupią logikę człowieka, to jeżeli zrobili mod pod 1.3.1, niektórzy już na szybko, no to pod 1.3.2 nie, ups, Nie będą robić znowu modów. No nie? Czyli wynika z tego, że sporo modów jest... O Jezu, mi trochę ścina. Jezu, zapomniałem. Po prostu część modów jest pod 1.3.1, a druga część pod 1.3.2. I trudno jest sobie znaleźć większą ilość modów, która by się nam podobała. Bo są jeden, dwa mody, które są pod wersję, ale jeszcze chciałbym trzeci dodać, to już go nie ma, bo jest pod inną wersję. I taka to jest po prostu lipa. O, cześć. Skilofa, a co? O Jezu, co ty? No i też, że ta jaskinia nawet taka sobie jest. Może. O Boże. Znowu się zacięło. To nie jest raczej błąd mojej spacji, bo z niczym innym mi się tak nie dzieje. Chociaż taka zła ta jaskinia też nie jest. O, o, o. No, no, no. Zloto. O Jezu. Mówiłem, że jest mała. Poczekajcie chwilę. O, musiałem zakichnąć, ale nie chciałem tego robić przy was. Kurde, mam jeszcze lagi, bo po prostu przerzuciłem Minecrafta tego. No i jeszcze nie działa tak, jakby chciało się. Ale to wróci do normy. Tak mi się wydaje. Winy C i zlota. To sobie weźmiemy.
Nie no, wiecie co jednak. Ja to się nie będę... O. Aha. Chodź tu, suko. Chodź tu, bo nie! No i dobrze ci tak. Co my tu mamy? A, bo tu trzeba jednak panowie i panie doładować sobie tego do... Co tu jeszcze można władować? Dobra, na razie tyle. Przy okazji się napoimy, znaczy napoimy. Najemy. Wiadro mi na gówno potrzebne, więc nie wezmę. Tam widzę lipa. A nie chcę się już zbytnio zagłębiać, bo trochę lagi są. Po prostu. Wiecie co, ja się teraz tak najarałem na ten mod na meble, że może zobaczymy się w domu moim i pobawimy się już. Zaczniemy się bawić. No po prostu będziemy dokładać sprzęt RTV i AGD do naszego domku. No i tyle, dobra, więc tutaj widzę, no te wszędzie nie ma zbytnio ani zejścia tam niżej koło diamentów. Są tu same parę złota i tak dalej. O, bo ale już to jest ciasteczkowy. Yeah. Trafiłem. Dobra, to już byłem, więc zaraz się zobaczymy w moim domu. Przy okazji pokażę wam dokładniej te meble. No to zobaczymy za chwilę.
No i jak widzicie, jesteśmy już w domu. Bardzo szybka podróż, no dla mnie była trochę dłuższa, ale też daleko nie było. Gdzie tu mojego pana Creepera? To był chyba w poprzednim odcinku, był, raczej był. Przy okazji zobaczmy, jak to tam idzie, a jakoś idzie, dobra. O, przy okazji dorzucimy do pieca. A co? Se będziemy żałować. <clears throat> No Boże, dobra, może ja to opróżnię jeszcze pod odcinkiem. A tym razem może zobaczymy te meble, te meble. O co w nich chodzi? Znaczy o co w nich chodzi? Co, jaki ten meble ten mod dodaje? <clears throat> Tutaj jeszcze jest to samo, to samo. To jest ekwiwalent. Trochę tam craft. Tu chyba... No jeszcze nie ma, jeszcze nie ma. Tu już się Thaumcraft zaczyna, Thaumcraft. Tu Elemental Arrow, o i tu już się zaczynają meble. Widzicie, co tu dodają? Kominek, lampa, table, stół, o. Ceramic pan, o. Kibel jest. To jest mistrzowskie, po prostu mistrzowskie. <clears throat> Armchair. O, lodówka, bo nie, to jest szafka. Tutaj jakieś, nie wiem co to jest nawet. Dokładnie. Aha, sofa tutaj. No, po prostu fajne, fajne tutaj rzeczy są, fajne. O, lodówka. W porze rzeczy. Light bulb. Aha. Czaję. No ale na przykład może zbudujmy coś dzisiaj, żebyście zobaczyli. Myślę sobie nad fotelem, ale normalnym chyba. Armchair. Armchair, armchair. Dobra, więc będę potrzebował 4 czerwone wełny.
Których pewnie nie mam. Ale momento. Będą 4 wełny. Chyba tyle powinno wystarczyć. A, widzicie, widzicie. Se poradzę zawsze. Damy se radę, nie? Dlatego Minecraft jest taki fajny, powiedzmy. Chociaż ostatnio nie chciało mi się w niego grać. Nie mam tu żadnych patyków, ale lipa. No trudno. I jeszcze raz jak to wyglądało. Dobra. No, najfajniejsze jest w tym modzie to, że oprócz tego, że te rzeczy, no powiedzmy, wyglądają nawet, niektórych jeszcze się używa. Tak myślę, że tutaj to sobie zamienię na normalny fotel. I na normalny, i tu ten stolik też. Ale może no na przykład walniemy sobie gdzieś tutaj, o. I to wygląda... A se walnąłem. Może już na przykład tu walniemy sobie. No, kurde. I tak. O Jezu, i tak to przeniosę, wiadomo, gdzie indziej. Więc fajnie wygląda. Siedzimy. Siedzimy sobie. Nic nie robimy. Sobie można posiedzieć, popatrzeć. Właśnie nie wiem, czy to jest normalne, czy tu się właśnie ściemnia, jak ja usiądę, ale no mniejsza o to. Widzicie tutaj coś takiego. Później są różne inne mody. Patrzyłem już trochę na innym świecie. Jest na przykład możliwość zrobienia piekarnika, w którym normalnie można sobie przepalać mięso i tak dalej. To jest naprawdę fajne. Jezu, nie to. Popatrzmy, co to jeszcze jest. Tutaj są różne takie głowy różnych stworków. Jako lampy. No, jako lampy i tak dalej, po prostu. O, właśnie, nie wiem, czy tutaj to jest.
Chociaż powinno być. O, jak właśnie tu bukiety są fajne, bardzo fajne. Aha, tutaj się przetapia coś, co nie coś. Coś, nie coś, coś, nie coś, ale to już jest zabawa na dłuższy okres czasu. Sobie będę po prostu dokładał to wszystko i będę wam pokazywał. Tutaj widzicie coffee table, ale dowaliłem. Table się powinno mówić. No i na pralka widzę trochę więcej rzeczy, <clears throat> więc po prostu nie będę go na razie robił. Do tego. Właśnie, o, mam, bo chciałbym sprawdzić, czy to jeszcze działa, bo to było coś. Nie wiem, jak to było. Bo... Ale może... Nie, już jednak tego nie ma. A nie, to chyba była inna wersja trochę tego moda. Było coś w rodzaju dywanu. No ale tutaj nie ma tego. Widzicie, toilet, toilet, ale chciałbym trochę materiałów pozbierać. A przy okazji ktoś do mnie dzwoni, poczekajcie. Okej, już jestem. Tak myślę, co by tu jeszcze zrobić. Tak, kurde, nie mam zbytnio pomysłu. Chociaż może byśmy zrobili cooker, czyli piekarnik. Będziemy potrzebować 7 sztab żelaza, 1 piecuś. Boże, nie. Nie to. Dobra. Tu kliknęło mi się. Gdzie to było? Tu. Tu to było, ok. To było tak. Sztaby żelaza. Chociaż to powinniśmy wziąć sobie stamtąd. No ale czy to jakiś piec wyczasnę, to nie wiem. Jezu, nie. No powinny być.
Gdzie to ja mam takie wszystkie nie potrzebne rzeczy. O, pięknie widzicie, jest piecyk. Dobra, trochę będzie nawet więcej, ale to nic. I walniemy piec. Kuker, tak. To może zaniesiemy. Zaniesiemy do naszej kuchni. Widzicie, jest lodówka, którą zamienię. Na pewno ją zamienię. No i tak może zamiast tego wstawimy na razie tu. O, widzicie? Jest piekarnik i właśnie nie wiem, jak to teraz działa. A, dobra, już chyba wiem. Tylko jak na złość nie mam nic do przepalenia. Z jedzenia nie mam nic do przepalenia. Wetwy, no nie dam rady upolować. To już nic nie mam. Ale no widzicie, że tu ma funkcję swoją, nie? Więc to nie jest tylko tak, że to nawet fajnie wygląda. Chwilę. Jak to bym... Chciałem zobaczyć, jak to z drugiej strony wygląda. Aha. Czy nawet. No. Całkiem, całkiem. To już sobie może tutaj stać. Sobie kuchnię tutaj bardziej rozbudujemy. Myślę nad właśnie tutaj wszystkich tu kanap i tak dalej w domu. Po prostu zamienieniem na... Zamienić na po prostu no na po prostu te kanapy. I w ogóle no myślę teraz, gdzie by tu zrobić sobie toaletę. Bo wcześniej nie było sensu robić toalet i tak dalej. Gdyż, iż, oż. No, po co była nam toaleta? Skoro nic w niej nie mogliśmy robić. Tutaj wszystko trzeba będzie zmienić.
Właściwie jak ktoś możecie pisać w komentarzach, czy chcecie, żebym to zrobił na odcinku, się pobawił z tym, czy między odcinkami już to wszystko zrobić i wam pokazać. Dla mnie to obojętnie. No kurde, nie mam pomysłu, gdzie by walnąć kibelek. Czyż myślę chyba, że przeremontuję po prostu tamto, tam gdzie mam to niby jacuzzi, ten basenik. I tam po prostu walnę to. Tą toaletę, bo nie ma zbyt, no, innego miejsca i tak dalej. No Jezu, patrzę tutaj na godzinę. Patrzę na godzinę, patrzę na godzinę i widzę, że niestety będę musiał kończyć, bo czas mnie goni. No, nie udało mi się dzisiaj dłuższego materiału nagrać, ale no chyba nie jest potrzebny aż taki długi. Bez przesady, takie właśnie dwudziestoparominutowe chyba się najlepiej ogląda. No i to tyle będzie w dzisiejszym odcinku. Dobra, jeszcze tu zejdziemy, pożegnamy się z piwnicy. Myślałem, że glowstone'a brakuje. Ale dobra. No tutaj, no widzicie, trochę byłem w jaskini. No, trochę się meblami pobawiliśmy. Większość tych mebli to zobaczycie w następnych odcinkach. Postaram się jak najwięcej z tych zbudować. Może i prawie cały dom wyłożę mi tymi meblami, bo to jednak no, fajniej wyglądają, ładniej mi się wydaje. No i tyle. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć.